Witamy na kanale NDE Polska Życie po śmierci, gdzie dzielimy się doświadczeniami bliskimi śmierci ludzi, którzy opowiadają o odwiedzeniu drugiej strony i o ich stamtąd powrocie. Dzisiejsze NDE jest autorstwa Analizy. Oto jej doświadczenie. Prawdopodobnie powinnam podzielić się trochę moim życiem przed opisaniem mojego NDE, po to, abyście mogli zrozumieć w pełni skutek tego, co mi się przydarzyło. Miałam 26 lat. Moje NDE przeżyłam w wieku 22 lat w kwietniu 1998 roku. Przyczyną było moje cierpienie na zespół stresu pourazowego. Jako dziecko byłam poważnie wykorzystywana przez mojego ojca i dziadka. Byłam również ofiarą pornografii dziecięcej i prostytucji. Przez wiele lat nadużywałam alkoholu i narkotyków oraz cierpiałam na zaburzenia odżywiania. W chwili mojej śmierci próbowałam uporządkować swoje życie. Rzuciłam narkotyki i nieodpowiedni tryb odżywiania się w wieku 19 lat, ale wcale nie udało mi się poczuć lepiej. W tym momencie zmieniłam nałóg na kompulsywne palenie. Moja przeszłość była wciąż zbyt bolesna, abym mogła stawić jej czoła. Bez uporania się z przeszłością nie mogłam z powodzeniem żyć w teraźniejszości. Wierzę, że to właśnie te siły złamały mnie emocjonalnie i fizycznie. Jednym z problemów związanych z moim zespołem stresu pourazowego była niemożliwość zaśnięcia. Cierpiałam na bezsenność. Bałam się spać, ponieważ noc i sen od dawna kojarzyły mi się z przemocą. Spałam coraz mniej. Spałam od 5 do 4 godzin, potem 3, potem 2, 1 godzinę, jeśli miałam szczęście. W końcu w ogóle nie spałam. Po prostu pozwoliłam sobie na pogorszenie stanu zdrowia. Straciłam chęć do życia i głodowałam. Poza tym nie piłam wystarczającej ilości płynów. Po 7 nocach bez snu wylądowałam w szpitalu poważnie chora. Lekarze powiedzieli mojej matce, że nie wiedzą, czy przeżyję. Powiedziała mi to dopiero po latach. Pamiętam tylko, że byłam w sali szpitalnej. Nagle otoczyło mnie żółtawo-białe, prawie złote światło. Było jaśniejsze w oddali i widziałam to światło jakby nałożone na krajobraz za oknem. Potem w jakiś sposób zostałam przyciągnięta do tego światła.
To było najbardziej nieopisane uczucie spokoju i miłości, jakiego kiedykolwiek doświadczyłam. To była czysta ekstaza. Moje serce żyło. Czułam się jak świeża woda płynąca bez końca i było to najbardziej ekscytujące uczucie. Nie chciałam, aby to uczucie się skończyło i byłam tak bardzo szczęśliwa po raz pierwszy w życiu. Pozostałam zafascynowana i przebywałam w tym stanie błogości przez czas, który wydawał się długi i krótki jednocześnie. To było tak, jakby cała wiedza przelewała się przeze mnie. Nic nie było powstrzymywane. Byłam taka kochana i odpowiedziano mi na wszystkie moje pytania. Wtedy usłyszałam, jak krzyczała na mnie pielęgniarka. Wydawała się dosłownie wściekła i widziałam ją, gdy patrzyłam w dół z miejsca w pobliżu rogu sufitu. Złapała mnie i próbowała podać mi lekarstwo. Nie odpowiedziałam jej. Nie byłam zadowolona z tego, że próbowała zabrać mnie z powrotem. W końcu jakoś wróciłam do mojego ciała i nie pamiętam całej sekwencji wydarzeń po tym. W tym momencie zrobiło się bardzo dziwnie. Przez resztę dnia kręciłam się wokół śmierci. Pierwsze doświadczenie miało miejsce wczesnym popołudniem. Byłam bardzo smutna, że wróciłam. Jednocześnie byłam w stanie poczuć pewne rzeczy. Mogłam spojrzeć na moją babcię i zobaczyć ból, jaki spowodowała jej przeszłość. Mogłam poczuć poczucie winy, jakie odczuwała w związku z aborcją w przeszłości i to, jak pogrzebała ten ból. Mogłam czuć i postrzegać negatywne myśli ludzi. Dosłownie czułam, co myślą. Mogłam poczuć mojego ojca przez ścianę pokoju i zobaczyć go. Otaczała go wielka negatywność. Pamiętam też inną kobietę, która była bardzo, bardzo negatywnie nastawiona. Bardzo mnie to fascynowało, chociaż trochę przerażało. Chciałam kochać wszystkich. Najsmutniejsze było to, że nie wszyscy chcieli przyjąć tę miłość. Jedynymi osobami, od których nie odbierałam negatywności, była moja matka, która już dawno przezwyciężyła wiele swoich problemów psychicznych, i pielęgniarka o imieniu Michl. Dostrzegałam od nich jedynie miłość i troskę o moje dobre samopoczucie. Pamiętam, że próbowałam nawet przekonać kogoś, że palenie nie jest tym, co Bóg chciałby, aby robił, ponieważ rani Boga, gdy krzywdzimy samych siebie, ponieważ wszyscy jesteśmy tacy piękni i święci. Moja matka po NDE opisała mnie jak hipisowskie dziecko kwiat. Nadal mówi, że jestem bardzo wrażliwa. Pozostałam w tym stanie przez jakiś czas, ale potem moja negatywna przeszłość wzięła górę.
Ponieważ nigdy nie zajmowałam się bolesnymi sprawami z przeszłości, teraz przytłoczyły mnie one. Całe stare poczucie winy, ból i pogrzebany gniew powróciły, ale tym razem czułam, że mnie chłoną. I rzeczywiście mnie pochłonęły. Zaczęłam myśleć o tym, jak bardzo niegodna byłam tego, co doświadczyłam. Zaczęłam mieć te wszystkie okropne, złe myśli o sobie i pogrążyłam się z powrotem w dawnym stanie miażdżącej depresji. To właśnie wtedy miałam moje drugie NDE. To była najstraszniejsza rzecz, jaką można sobie wyobrazić. Leżałam w łóżku, gdy nagle doświadczyłam ciemności. Nie było tam światła, nie było nic. To nie było tak, że widziałam ciemność, ona po prostu istniała i wiedziałam, że tam jest. Nagle wokół mnie pojawiły się istoty. Nie pamiętam, ile ich było, ale czułam, że były to istoty, które były wokół mnie przez długi czas. Czekały na ten moment. Istoty zaczęły mnie ciągnąć i zabrały mnie do miejsca całkowitej rozpaczy. Nie było nic, a jednak istniałam w tej ogromnej pustce. Istotą tej pustki był brak Boga. Pragnę to bardzo mocno podkreślić. To była absolutna tortura. Nic, absolutnie nic nie jest w stanie opisać tego bólu. To był mój najgorszy koszmar, który się spełnił. Istoty powiedziały mi, że cała moja rodzina jest skazana na zagładę i że to moja wina. Nawet mówienie o tym jest bardzo, bardzo trudne. To był prawdziwy horror. Nie pamiętam, jak wróciłam, ale stało się to po okresie czasu, który wydawał się wiecznością. Byłam z powrotem w szpitalu w swoim ciele. Próbowałam powiedzieć ludziom, czego doświadczyłam, ale myśleli, że zwariowałam. Powiedziałam o tym mojemu ówczesnemu chłopakowi. Nie mogłam przestać o tym mówić. Zostawił mnie 2 tygodnie później. Doszłam do siebie fizycznie, ale nie emocjonalnie. Negatywne skutki drugiego doświadczenia towarzyszyły mi przez 3 lata. Na zewnątrz przyznawałam się do braku wiary, ale jednocześnie wewnętrznie obawiałam się, że jestem skazana na tę straszną pustkę i że wielu ludzi również tam trafi. Jednakże teraz już w to nie wierzę. W ciągu ostatniego roku pojawiły mi się pozytywne efekty pierwszego NDE. Myślę, że główną różnicą między nimi był mój stan umysłu w tamtym czasie. Podczas pierwszego wiedziałam w sercu, że jestem kochana. Byłam gotowa na spokojną śmierć i tak się stało. Podczas drugiego pozwoliłam moim najgłębszym lękom zamanifestować się przede mną. Myślałam, że jestem bezradna i beznadziejna.
Jestem pewna, że gdybym poprosiła wówczas o pomoc, ona by nadeszła. Zamiast tego uwierzyłam, że nawet Bóg nie może mi pomóc i pozostałam w tym okropnym miejscu. W czasie mojej śmierci byłam katoliczką, ale od tego czasu poszerzyłam moje poglądy w kierunku bardziej uniwersalnej wizji miłości. Moje przekonania nie są podyktowane dogmatami czy religią. Teraz mocno wierzę, że Bóg jest czystą energią, czystą miłością i niczym innym i przejawi się w dowolnej formie, która jest dla ciebie najbardziej kochająca i pocieszająca. Nadal mam swoje dobre i złe dni, dni, w których czuję się wytrącona z równowagi. Jednakże teraz, gdy uzdrawiam swoją przeszłość, złe dni stają się coraz rzadsze z każdym mijającym dniem. Nie jestem idealna, ale staram się żyć zgodnie z moim sercem i dzielić się miłością ze wszystkimi, których spotykam. Myślę o tych wszystkich rzeczach, których nauczyły mnie moje doświadczenia bliskie śmierci. Najważniejszą rzeczą było dzielenie się z innymi miłością, którą otrzymałam, i dawanie im znać, że nie są sami. Wszyscy muszą wiedzieć, że jesteśmy wyjątkowi i wspaniali. Nieustannie zadziwia mnie to, jak wiele osób zaprzecza tej rzeczywistości i czasami może to być bardzo frustrujące. Jestem przekonana, że gdyby wszyscy obudzili się na to piękno, jakże wspaniałym miejscem stałby się nasz świat. Nie byłoby więcej wojen i nienawiści. Byłaby tylko miłość. Straciłam przez to kilku przyjaciół. Uważają mnie za naiwną i dziecinną i powiedzieli mi to w twarz. Jak na ironię, wiele z tych osób to aktywiści na rzecz pokoju i praw obywatelskich. Boli mnie to, jednakże wiem, że bez połączenia z tym boskim źródłem, które poczułam, kiedy umarłam, jestem zagubiona. Kiedy zaczęłam pracować i rozwiązywać moją przeszłą historię nadużyć, uczucie miłości w moim sercu, które czułam, kiedy po raz pierwszy umarłam, powróciło. Nawet jeżeli nie zawsze tam ono jest. Kiedy miłość jest obecna, wszystko jest zintensyfikowane. Mogę postrzegać rzeczy, których normalnie nie byłabym w stanie dostrzec. To tak, jakby Boża miłość przepływała przeze mnie, a ja mam zdolność dawania ludziom tak wiele miłości. To wspaniałe.
Dziękujemy za wysłuchanie. Kończymy prezentem dla Ciebie. Cytatem z Hasima Harameina. Szukanie świadomości w mózgu to jak szukanie spikera w radiu.